Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, w, le- w prawym górnym rogu y, mam przygotowane gemy na karnet bojowy i na niespodziankę, którą, y, o której się dowiecie w następnych odcinkach. No ale, jaki jest dzisiaj, dzisiejszy temat odcinka? A taki, że ja kupuję karnet i wbijamy razem y, poziomy. W karnecie bojowym, jak i tym płatnym, jak i tym bezpłatnym. No i co? Zostawcie łapkę w górę razem ze subikiem. Jakby jeździły auta w tle, no to przepraszam, ale wyszłem z domu, bo mam taką jedną akcję i nie mogę teraz powrócić. Aczkolwiek w kolejnym odcinku warunki się poprawią. No ale wracając. Zostawcie łapkę w górę, subika, napiszcie komentarz, napiszcie komentarz, hashtag, hashtag karnet i ja wam będę przypinał serduszka. No i co? Lecimy. Jak widzicie, tutaj mam karnet i mogę kupić. To jest ciekawa akcja, bo można karnet kupić za sześćdziesiąt złotych albo za sto sześćdziesiąt złotych. W sensie za sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt dziewięć yy, gemów. No i no, co się bardziej opłaca? No oczywiście, że ten płatny yy, za ten, ale jako że nikt o tym nie wiedział, oprócz youtuberów, którzy mają współpracę, no to wszyscy kupili gemy. Tak samo jak ja. Więc to. Ja odliczam do trzech, wy zostawiacie łapkę w górę razem ze sobą i kupuję. Raz, dwa, trzy. Kupione. Jak widzicie, mam już karnet. Mam jeszcze stardropy wszystkie. Ze sklepu już wszystko odebrałem, ale powiem wam tak. Jest to u niebo lepszy karnet niż poprzedni. No i co? Odbieramy sobie wszystkie tikety i inne błyskotki. Jak widzicie, ojej, oj, muszę wydać. Co nie, pewnie mogę jeszcze przytrzymać. Troszkę. Ale ogółem bardzo bym chciał mieć skina za pięć tysięcy właśnie błyskotek. I jak niektórzy może wiedzą, niektórzy nie, ale wejdzie taki fajny skin do Janetki. Ja bardzo bym chciał go mieć. Niestety Janet go jeszcze nie ma. Gdzie ja mam Janetu? Janet jeszcze go nie ma, nie posiada jeszcze go. No i co?
Jak wyjdzie, to na pewno ją kupię. I lecimy. Yy, jakie mamy zadanka? Mamy na solo i na duo. Nie, na piłkę może. No, zróbmy na piłkę i na powrót. O, akurat mam zadymę. O, no tak, jeszcze jest challenge. To może najpierw zagramy challenge. Nie, bo to są błyskotki. Hmm. Dobra, zrobię go. Ale najpierw, najpierw zadanka. Okej, wczytujesz już, już nas. Okej.
Still friends.
Nie spodziewałem się tego. A co kieł robi? No nie, kieł. Dobra, lecimy go chociaż leczenie. Nie! Nie udało mi się tego obronić. Okej. Nie, no, masz leczenie. A, burza rakiet. Ła. No i się udało. Dobra. Lecę tam. Leczenie będą mieli. Będzie gol? No nie, Max. No nie. Max ma te swoje cztery. Jakie ich nienawidzę. A czemu Kiełt używa ulta? Nie w tym kierunku. Jezus, ci teammates, jak ja ich kocham po prostu. Za ich głupotę czasami. No. Dobra. Dobrze! Chociaż na to się zdał ten kieł. Dobra.
Dobra. Jest jeden do jednego. Gdzie tam Stu? Bo już tam idę im pomóc. Ojej, przepraszam was wszystkich, ci co mają słuchawki. Nie chciałem. Ale no niestety. Kurde, ciężko. Dobra, ale lecimy. Muszę zrobić te zadania, no co jak co. Jest nowy sezon, trzeba je zrobić. Dla...
Feel the power of
Do obrażeń, no fajnie. No nie. Nie zrobię ani jednego zadania. Ciężko. Okej, idę. Nie. Załatwili Edgarka. Dobra. Obroniłem. Dobrze! Udało się.
Let's get this party started.
Okej. Idziemy. Dobrze. Udało się. Super. Bardzo dużo tego dostajemy. Okej, Star Drop. Pierwszy Star Drop. No i co? Dzisiaj chyba otwieram po dwa. Idzie ostatni. Okej. Zostawiacie łapkę w górę. I ja trafiam, e, ja sobie ulepszam to na legendę. Trzy, dwa, jeden. A, chyba nie zostawiliście łapki w górę.
Szkodka. Ale pierwszy poziom mamy. Ci, co oglądali moje poprzednie odcinki, wiedzą, że ja mam Shelly yy, ulepszoną do dziesiątego poziomu i mam do, nie, do niej hiperładowanie. Ale nie mam właśnie punktów. Więc ich bardzo potrzebuję. A jak są podwójne, to mega to idzie. No właśnie tak to się prezentuje. Na pewno Shelka będzie jednym z moich punktów zaczepienia o jakieś tam pucharki mniejsze, większe. Ale co? Yy, chyba idę zrobić ostatnią giereczkę. No, okej. No to co? Lecimy! Okej. No ciekawe. Mamy znikome szanse na wygranie.
Like whatever.
Dobra, co się mają tu? Dobrze, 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 dobrze.
Still friends. I got a bone to pick.
Nie, nie, źle. Dobrze mi to. Jeszcze tylko Leon, największe zagrożenie zostało.
Give me a beat.
No, maskę sobie wziąłem.
Turning it up to the limit.
Lecimy.
Not cool. Not really.
Oła, nie! Nie, nie da się. Na obecną chwilę to tak te to działa. Nie było szansy raczej.
Let's
Tą kiełkę popsułem.
Still friends.
Nie dało się. No, chromatyk, chromatyk i legenda, no. No niestety. No niestety. Ale muszę coś jeszcze zrobić. Muszę coś jeszcze zrobić. Mhm.
Feel the power of music.
No, dlaczego ja otwieram tak ciężki przeciwnika na pewno jest zatem.
Like whatever.
Like whatever.
Triple kill! To był triple kill.
Let's do this. Give me a beat.
Piłeczka.
I'm bailing.
O nie, to się chyba nie uda.
Let's get this party started.
Jest okej. Przepraszam, że się nie odzywam, ale jak już mówiłem na innych y, filmach, y, ja nie jestem człowiekiem, który się odzywa. odzywa. Może nie wiem, że to sobie, ale na nagraniach to tak bardziej przemilczam. Szczególnie kiedy się skupiam.
Feel the power of music.
Nie. Nie było szans.
Get this party started.
Nie, nie.
Too bad.
Nie, chyba to przegramy.
Like whatever.
Koniec. Nie da się. Nie da się. Ech. Przynajmniej do Poco zadanie zrobiłem. Wow! Co tu się stanęło się? Proszę państwa. Dobra, no to odbieramy. <laughs> Kocham to. A, to się odbiera razy dwa. <laughs> No fajne, fajne. No nie powiem. No dobra. Ale jeszcze na koniec tego odcinka. Co? No. No sobie ulepszę szelkę. Na tą jedenastą moc. Przepiękną.
Let's go get him.
Wow. Ile to pieniędzy kosztowało.
A tutaj sobie dodamy to. No i co?
Let's go get it.
Piękna szelka tutaj się prezentuje, jedenasta moc. No i co? Dziękuję wam za oglądanie. Przypominam wam, żebyście zostawili łapkę w górę razem ze subem, ze subem. Po więcej takich odcinków jak ten. Mam nadzieję, że wam się podobało, jak kupowałem karnet i trochę powbijałem poziomy. No i co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie i do widzenia.